A więc no, halo, halo, dzień dobry, z strony Ninja Wik. Dzisiaj sobie pogramy w grę od mojego ulubionego youtubera, czyli od Elevena. Zostawcie suba z dzwoneczkiem, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I co, ja nie przedłużam, więc zapraszam was do oglądania.
Are you tired of lackluster food and cell conditions? Or maybe you ended up in a solitary room for inappropriate behavior during your daily routines. Worry not, Class D personnel. We got you covered. Behold, The Endurance, our brand new program. We want you to put your skills into practice in a variety of tasks currently unattended in our facility. As you know, SCP is an organization pieced together to make the world a better and safer place for both humanity and our specimen. We're like a giant mechanism. To sustain its perfection for years ahead, some maintenance practices are heavily required. Recently, we found out about a few faulty parts holding our facility back. But thanks to our brilliant management, a swift and organized removal of said defects has been arranged. And that's where you come in. We need you to fill in these empty spots to keep our organization running. Don't let your lack of qualifications be a concern. Presented solution is just a temporary measure, so you won't have to struggle for long. It also means you have a limited time to gather an additional food service for
Halo, o, no. Dobrze, no to przepraszam was widzowie, że mnie nie słyszeliście. Ja nie wiem, co się dzieje z tym <clears throat> cholernym tym. A jeszcze, Boże, ała. Czekaj no, no bo kurde zapomniałem o tym, o. No czasu mi brakuje ostatnio. No bo nad tą miniserią będę się skupiał teraz. Bardziej. Dobrze, no to czekam.
No.
Hi there, I'm Ronald. Welcome to the Endurance Program. You chose, or perhaps you've been forced to work, as a night guard here on Level D. Tonight, I'll be teaching you how to operate this junky camera system. I'm a maintenance engineer, so keeping this crap in decent working condition is basically my only duty here, so I'd be the best person to draw you in.
Okej.
No worries, I'll go easy on you. And just don't tell the rest of the staff I said that. They would love to see you running headless. I don't really share their attitude, though. As you can see, there's a PC station for your disposition. It's rocking an early version of our software on it. Hence, there's that weird terminal thing on a monitor to your right. But it's not as complicated as you'd think. Its main purpose is running some essential commands and logging in since user interface assets aren't ready for that yet. It also powers up a camera system, which is an essential tool for this job. So you absolutely need to keep this thing running. For security measures, the passwords on every computer here in the facility are changed every day. Since you're a Class D and you have no permissions around here, I'll be leaving a sticky note with a passcode for you. So, shall we try to see if you'll be able to run this thing? I'm going to remotely pull the plug in your area. Cutting off the power means you'll have to boot this machine up again from the ground up. Here's what you'll have to do. Flip the lever on the wall in front of you to get your room some juice. Then power up your PC, that boxy thing on the right of your table. You'll have to wait a few seconds for it to boot up, and then it's going to ask you for a password. Type in whatever's on that sticky note. If done correctly, we should be able to speak again. Ready?
I am ready. Ha. O, tu mogę. 9.
Looks like this is going to be easier than I thought. Well done. Now, let's familiarize you with the cameras.
O!
There are 3 floors for you to watch over. Each has a set of cameras. Some of these hang in dark places and have been equipped with lights. If there's a flashlight available, a text in the top left corner of your camera feed will appear. Pressing Z on your keyboard activates the light. Of course, you have one of these flashlights with you in the office as well, but you need to keep in mind, all of them consume power when used.
Sounds like now would be a good time to talk about power management. This night's an easy one. For practice purposes, you've been provided with unlimited power. Unfortunately, tomorrow there will be a limited energy pool for your night shift. Things that may drain your electricity are lights, PC, camera system, ventilation, and a door. Yes, that door on your right. Hence that usage meter is overloaded. But there are ways you can save some of that precious energy. There's a link to the ventilation system on Cam 2D. By clicking on a server unit on the left, you're able to toggle ventilation on and off. But you have to keep in mind we're deep underground.
Okej, czyli to przede mną, tutaj.
<laughs> You still need to be able to breathe.
Tutaj może wejść
Another way is putting your PC to sleep when it's not in use. It consumes less power, wakes up crazy fast, and starts right where it left. You can do that by pressing X on your keyboard. Oh, I almost forgot.
no wszystko.
There's a replica of a mask of SCP-035 for you to use. Being a guard among these crazy abominations is no easy task, but it may help you fool some of them. And that's it. I need to go help the others now. Remember what I said. And be sure to make use of a library on the left monitor to look those SCPs you're about to encounter up. It may save your life. Hang in there, and good luck.
Okej, czyli z tego co zrozumiałem, że jak nam wysiądzie energia, to mam to włączyć, to tutaj wpisać kod i nic więcej. <sighs> Źle wpisałem? Nie, no dobrze wpisałem, dobrze. Wentami będzie się poruszał ten, nie nieśmiałek, tylko SCP. Kurde, jak on miał? Ten SCP, na A. That was pretty bad. A. Okej. To zleciałem szybko. Pierwsza. A więc lecimy do drugiej nocy. Ale ogólnie wentami będzie się poruszał ten SCP, na którego nie można patrzeć. Ojeju. Okej. Odpalamy komputera.
Co ja miałem... Co ja miałem zrobić? Mam trochę przestrzeni osobistej. Czyli co, ja mam na niego nie patrzeć, czy... Co? Nie miałem to zamknąć, czy co? Lepiej to zamknę może. Co? JP. <laughs> Nie miałem, ja mam na niego nie patrzeć, czy co? Nie jestem nieśmiały dalej. 13 JP wykrzyknik. To chodzi? O, zniknął. Okej. Czy mam na niego po prostu nie patrzeć? Aha. Czyli druga noc nie będzie tak łatwa, jak myślałem. Gdzie ja... Okej, jesteśmy w jego świecie. Jak się z tego Gdzie ja mam iść? Że co, że po tych kamyczkach? No, spadłem. No, niestety.
No ja nie wiem. Kurde. To jest strasznie trudne. To jest trudniejsze niż myślałem. O wiele trudniejsze. Nawet nie wiedziałem, że tu będzie ten SCP-ek. SCP-ek, Boże. Dobra. Od razu odpalamy komputerek. Tam coś przeszło mi się wydaje. Dobra. D H H Uwaga, jest git. Dobra, nie patrzę na niego. Aha, ja mam się spojrzeć na kamery, jeżeli on tutaj będzie. Dobrze. Okej. No i co ja mam z tym... Aha, ja chyba mam założyć maskę, jeżeli ten... Widzę tą... Jeżeli go widzę. W sensie jego maź, nie wiem. Nie wiem, co to jest do końca. Okej. Parkour! Okej, dobra, i jestem na drugiej stronie i co? Co ja mam tu zrobić? O! Okej. Dobra, przetrwałem to. Chyba. Halo? O! No dobrze jestem. Czyli jak ja rozumiem, nieśmiałek działa tak jak Golden Freddy w jedynce. Oczywiście chodzi mi o FNAF.
Okej, czyli o wszystkich SCP na razie mi wiadomo SCP-106. Na przykład. Czekaj, SCP... Dobra. Odszedł. Kurde, wiedziałem! Nie rób tak więcej. Ja nie wiedziałem, co mam zrobić. Dobra. Czyli pierwsze co ja muszę ogarnąć, jak oni wszyscy działają. Czyli od razu odpalam komputer szybko. Szybko wpisuję ten kod. L. I, V, E, gdzie procent, kurde, tu. I duże L. Szybko, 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 szybko. Ten. <clears throat> Poruszający się na czterech nogach ze skórą, gdzie to mam? Ze skórą przypominającą korę drzewa i szarą wegetacją pokrywającą większą część ciała. O, właśnie o tobie mówię, nie? Okej. To jest do ogarnięcia. Dobrze. 106, 9.
A nas... Dobra, czyli ja wiem już, jak oni działają. Mniej więcej. Ci trzej. Ci troje. Kurde. No dobrze, chyba to przetrwam. Mi się wydaje. Przestań. Czy jak to SCP tam się nazywało? Nie pamiętam już, kurde. Przemsań. Dobra, czyli że... O, właśnie o nim mówię. Ej, no ale won mi stąd! Co to jest? Jak ja mam cię odstraszyć? Co ja mam na ciebie świecić, czy co? No nie! I co ja mam z tą zrobić? Co? No won mi stąd! Gnomie! Uciekaj. Ja nic ci takiego nie zrobiłem. Co ja ci zrobiłem, co? Czemu chcesz mnie zabić? Kurde. Jak ja mam cię odstraszyć stąd? Mhm. Czekaj. Nie wiem, ja muszę o nim poczytać, jak on działa. No bo ja nawet nie mogę...
Dobra. Duże D, Q, A, 2, W. Co się stało? Co ja hasło wpisałem? No dobra. Dobrze, także... O, 173. Się poruszać, kiedy ktokolwiek na niego patrzy. Wstrzymywać kontaktu. Kontakt wzrokowy. Koniecznie. Wpuszczani do przechowalni. Okej. Jestem w masce, gnido. Nie możesz mi nic zrobić. Zaraz ten mi się pojawi. I co ja mam? Ja mogę to zamknąć jakoś? Takie obiekty prowadzą do skręcania ofierze karku u <clears throat> podstawy czaszki lub jej uderzenia. W przypadku ataku personelu personel zobligowany jest zastosować się do procedur przechowawczych dla obiektów niebezpiecznych 4. Oglądać, jak działa ten SCP-173 u Łezy. Łeza. Nie.
A jednak nie. Nie mrugaj. No dobrze, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jumpscare nie są straszne w ogóle. Ani razu się jeszcze nie wystraszyłem, ale może i może później będą straszniejsze o wiele. A więc co? Ja się z wami żegnam, nie będę przedłużał, zostawcie suba z dzwoneczkiem, a więc papa, papa, ciao!